Cześć, tu Hanna. Jest piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minęły już dwa tygodnie od nominacji Donalda Trumpa na prezydenta U S A. I przez te dwa tygodnie wydarzyło się tyle różnych rzeczy, że moje wiadomości będą się chyba składały z dwóch albo trzech odcinków, dlatego że nie sposób opisać wszystkiego, co się dzieje. Każdy z tych elementów jest bardzo, bardzo ważny. A ja we wstępie chcę poruszyć pewną bardzo ważną sprawę dla Polski. Przez ostatnie sześć lat, kiedy ja opowiadam moim widzom o tym, co przewiduje plan i co zamierza zrobić Donald Trump reprezentujący białe kapelusze, miałam na siebie bardzo dużo ataków, gdzie ludzie atakowali mnie, bo nie zajmuję się sprawami Polski, tylko zajmuję się sprawami U S A, a to, co zrobi Trump, nie będzie miało absolutnie żadnego znaczenia dla Polski. Tak się wielu ludziom wydawało. Natomiast ja z uporem maniaka przez sześć lat pokazywałam Wam, co jest w planie przewidziane i w którą stronę zmierza Donald Trump, dlatego że uważałam, że U S A są takim centrum, z którego polityka gadów wypływa na cały świat. Jest to jedno z trzech centrów, ale bardzo, bardzo istotne. Więc interesowało mnie to, żeby doszło do sytuacji, w której U S A będzie czyszczone z wpływów gadów, będzie czyszczone z tego, co robią gady, bo to będzie miało bardzo głębokie przełożenie na wszystkie inne kraje, w tym też będzie miało przełożenie na Polskę. No i co, y, okazuje się? Czy plan ma jakiś związek z Polską? I tutaj nie tylko mówię o tym, co Elon Musk ostatnio pisał, bo on napisał cześć i zacytował kwestie dotyczące sprawy Polski. I jak to on zawsze powtarza, że po wyczyszczeniu U S A zajmie się Europą i uczyni E-, Europę znowu wielką. Tym też jest tutaj spojrzenie na Polskę przewidziane. Więc nie martwmy się, że Polski to nie dotyczy. To dotyczy. Obecnie poprzez agencję DOGE Elon Musk i Donald Trump mają oczywiście ogromny wpływ na Polskę, bo została wstrzymana pomoc gadów dla Polski, a nie tyle dla Polski, co dla organizacji, które szkodzą, które mają za zadanie szkodzić i takie organizacje są w każdym kraju i te organizacje są finansowane z tego samego źródła, z kilku takich samych źródeł. A ponieważ na zasadzie uderz w stół, a nożyce się odezwą, kiedy Donald Trump, Elon Musk zablokowali agencję U S A I D w Stanach, zabronili jej rozrabiać na całym świecie, odezwały się głosy z Polski. Okazało się, że blokada U S A I D ma nielegalne wpływy na polską politykę i to bardzo dobitnie pokazuje, jaki wpływ ma polityka Donalda Trumpa na Polskę. Możecie sobie o tym poczytać w gazetach głównego ścieku. Ja akurat mam dostęp do artykułu na portalu money kropka p l. Trump wstrzymuje pomoc, organizacje pozarządowe tłumaczą, w jakiej są teraz sytuacji. Donald Trump zdecydował o zawieszeniu na dziewięćdziesiąt dni wszelkiej pomocy zagranicznej z U S A. Część polskich podmiotów otrzymała już wiadomości informujące o zamrożeniu pieniędzy. Prezydent U S A podpisał dwudziestego stycznia rozporządzenie zawieszające wypłatę środków z programów amerykańskiej pomocy zagranicznej na dziewięćdziesiąt dni. Dotyczy to również między innymi grantów dla polskich organizacji. Wyjątkiem od decyzji Trumpa są podmioty organizujące nadzwyczajną pomoc humanitarną. Przez trzy miesiące amerykańscy urzędnicy mają sprawdzić, czy pomoc zagraniczna jest zgodna z amerykańskimi interesami. Zdaniem Białego Domu w wielu przypadkach wydane środki są sprzeczne z amerykańskimi wartościami. Natomiast w komunikacie opublikowanym trzeciego lutego administracja Trumpa stwierdziła, że przekazywano ogromne sumy na niedorzeczne projekty. Zamrożone granty z U S A do Polski. Sprawdziliśmy część grantów, jakie otrzymały polskie organizacje na lata fiskalne dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Mowa o środkach przyznanych przez Departament Stanu oraz rządową agencję United States Agency for International Development, U S A I D.
Elon Musk, który stoi za powołanym przez Trumpa Departamentem Wydajności Rządu DOGE, zapowiedział w poniedziałek, że doprowadzi do zamknięcia U S A I D, uznając agencję za organizację kryminalną. Usunięto już stronę internetową tej agencji. Skorzystaliśmy z bazy danych U S A Spending kropka gov, która zdaniem ambasady U S A w Warszawie jest oficjalnym i otwartym źródłem informacji o wydatkach federalnych U S A, w tym informacji o nagrodach rządu federalnego U S A, takich jak kontrakty, dotacje i pożyczki. Nie wszystkie dane są jednak dostępne. Część beneficjentów grantów zanonimizowano, innych sklasyfikowano w jednym worku zagranicznych laureatów z dotacjami o wielkości od miliona do sześciu milionów dolarów, między innymi na umacnianie społeczeństwa obywatelskiego. Jedną z instytucji, której wstrzymano finansowanie, jest Instytut Reportażu, o czym poinformował na Facebooku reportażysta i pisarz Mariusz Szczygieł. O blokadzie środków poinformowały także Krytyka Polityczna prowadzona przez Stowarzyszenie imienia Stanisława Brzozowskiego i Tour de Konstytucja kropka p l. Organizacji, którym zamrożono wsparcie, jest więcej. Dostaliśmy list z informacją o wstrzymaniu środków. Chcieliśmy przeprowadzić szkolenie dla dziennikarzy z lokalnych redakcji, żeby bardziej zainteresowali się sprawami międzynarodowymi, ale wydarzenie zawiesiliśmy. Czekamy na decyzję urzędników i liczymy, że środki zostaną odblokowane. Ale część innych podmiotów może mieć spore problemy z działalnością, tłumaczy w rozmowie z Money kropka p l Laurynas Vaičiūnas, prezes Kolegium Europy Wschodniej imienia Jana Nowaka Jeziorańskiego we Wrocławiu. czterdzieści tysięcy dolarów, około sto sześćdziesiąt dwa tysiące złotych, przyznano też Stowarzyszeniu Demagog. Demagog, ten, który się zajmuje cenzurowaniem treści na Facebooku. Demagog, który, kiedy wrzuciłam link, tylko link do artykułu z PubMed, z bazy danych prac naukowych, gdzie mówiono o niesamowitych przekrętach związanych z eliksirami, tenże demagog zablokował mi konto na Facebooku na miesiąc i skasowali mi te linki. Poza tym pod każdym uczciwym linkiem, artykułem na ważne tematy demagog wypisuje swoje brednie I stara się cenzurować, więc potem na Facebooku te treści się nie ukazują, są chowane, także nie będą upublicznione, ponieważ demagog sobie tak za, zażyczył. Kiedy ktoś tam interesował się demagogiem, okazało się, że to jest grupka bardzo młodych szczyli, którzy sobie robią co chcą i nie muszą w ogóle argumentować, kiedy cię zaatakują, bo im się twoje treści nie podobają i cię cenzurują, chociaż to jest sprzeczne z konstytucją. Kiedy cię cenzurują, nie masz nic do gadania, po prostu blokują ci konto, wypisują głupoty totalne, że niby to jest nieprawda, co napisałeś, to jest dezinformacja. A jeszcze wracając do Kongresu U S A, to w raporcie Kongresu U S A jeszcze z grudnia zeszłego roku dotyczącym pandemii, w tym raporcie jest napisane, że dezinformacja, misinformation, to jest słowo wymyślone przez administrację Bidena do tłumienia prawdy wyrażanej przez lekarzy i naukowców, a niezgodnej z oficjalną narracją reżimu Bidena. Więc Stowarzyszenie Demagog miał przyznane sto sześćdziesiąt dwa tysiące złotych na swoje drogocenne mądrości wyciągnięte prosto z szamba. Projekt tej organizacji ma na celu przygotowanie młodzieży do świadomego uczestnictwa w procesach demokratycznych, takich jak wybory prezydenckie. Zakłada on realizację czterdziestu ośmiu warsztatów w sześciu American Corners, placówki informacyjno-biblioteczne pod patronatem Departamentu Stanu w Gdańsku, Łodzi, Katowicach, Lublinie, Radomiu i we Wrocławiu. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, jeśli dojdzie do zamrożenia środków, to projekt zostanie wstrzymany. U S A I D zapewniło Money kropka P L w mailu wysłanym w piątek trzydziestego pierwszego stycznia, że sprawnie przetwarzane są wnioski dotyczące wyjątków związanych ze wstrzymaniem finansowania zgodnie z rozporządzeniem wykonawczym prezydenta. Zaznaczono, że kilka pilnych wniosków zostało zatwierdzonych w ciągu kilku godzin. Dodano, że decyzją sekretarza stanu organizatorzy ratujący życie programów pomocy humanitarnej powinni kontynuować lub wznowić pracę. No i słuchajcie, dramat, tragedia, koniec z programami wspierającymi równość i różnorodność.
Pomoc finansowa dla podmiotów wspierających środowiska L G B T była istotnym punktem kadencji Joe Bidena. W przeszłości przekazano tysiące dolarów na rzecz zrealizowanych już programów, na przykład w ramach Stowarzyszenia na Rzecz Osób L G B T Tolerado, Federacji Znaki Równości lub My Rodzice, Stowarzyszenie Matek, Ojców i Sojuszników Osób L B T Q I A i jeszcze plus, plus, minus, minus, A G D, R T P. <clears throat> Jednak za prezydentury Donalda Trumpa wsparcie środowisk L G B T może być wykluczone. Jeden z polskich podmiotów, który chce zachować anonimowość, otrzymał pismo informujące, że wszystkie biura, urzędy, placówki i misje Departamentu Stanu U S A zostały poinstruowane, aby podjąć natychmiastowe kroki w celu zakończenia programów, których wyraźnym celem jest promowanie różnorodności, równości i integracji. No na pewno jest to integracja, plucie na prawicę, wyzywanie nas od skrajnej prawicy, no to to jest właśnie różnorodność, równość, integracja. Mhm. W minionych latach dolary przyznawano też instytucjom zajmującym się pielęgnacją kultury i pamięci o społeczności żydowskiej, na przykład Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. Granty trafiły też do instytucji kultury, głównie związanych z filmem, na przykład Stowarzyszenie Nowe Horyzonty, organizującego znany w całej Europie American Film Festival. A teraz parę faktów na temat U S A I D i jak one pomagały tajnej misjom George'a Sorosa i były tajną, dojną krową Sorosa. Amerykański konserwatywny think tank Heritage Foundation twierdził w dwa tysiące siedemnastym roku, że Open Society Foundations George'a Sorosa zostały głównym realizatorem pomocy U S A I D od co najmniej dwa tysiące dziewiątego roku. Jednak współpraca Sorosa z U S A I D rozpoczęła się znacznie wcześniej. Dokument U S A I D z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku pokazuje, że agencja podpisała umowę z programem szkolenia kadry zarządzającej Federacji Sorosa w celu przeszkolenia trzydziestu profesjonalistów w Bułgarii, Estonii, Polsce, Rumunii i Słowacji.
Pamiętacie w Słowacji, co aktywista z Open Society Sorosa zrobił? Strzelił do prezydenta Fico. Ta, tym się zajmują profesjonaliści George Sorosa. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego pierwszego wieku seria kolorowych rewolucji wstrząsnęła Europą Wschodnią, a sieć organizacji pozarządowych George Sorosa odegrała kluczową rolę w zamieszkach. W latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące czwartego Międzynarodowa Federacja Renesansowa Sorosa nawiązała współpracę z U S A I D w celu wsparcia ukraińskiej pomarańczowej rewolucji. Wcześniej Stany Zjednoczone wydały pięćdziesiąt cztery przecinek siedem dziesiątych miliarda dolarów w dwa tysiące trzecim roku, trzydzieści cztery przecinek jedenaście miliona dolarów w dwa tysiące czwartym na programy demokratyczne na Ukrainie za pośrednictwem różnych agencji, w tym U S A I D. Amerykański organ nadzoru prawnego Judicial Watch ujawnił w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku, że U S A I D sponsorował globalistyczną agendę Sorosa w Gwatemali. Łącznie O S F podobno wydał około sto milionów dolarów na podsycanie niepokojów w Ameryce Łacińskiej w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące osiemnastego. W październiku dwa tysiące osiemnastego organ nadzoru uzyskał dokumenty wskazujące, że U S A I D współpracował z Sorosem w celu finansowania radykalnych lewicowych aktywistów w Albanii. W dwa tysiące szesnastym U S A I D podobno przeznaczył dziewięć milionów dolarów na kampanię nadzorowaną przez East West Management Institute Sorosa. Więc, y, ta straszna polityka tego strasznego prezydenta Trumpa blokuje finansowanie rewolucji w różnych krajach i finansowanie profesjonalistów, którzy biorą pistolet do ręki i strzelają do premiera danego kraju, bo po prostu muszą skorzystać z tych swoich umiejętności profesjonalnych i finansów, jakie dostają. To tyle ode mnie we wstępie. O U S A I D będzie jeszcze więcej w wiadomościach i być może wiadomości będą się składały z dwóch części, bo tego jest naprawdę dużo. Chociaż ja wiem, że niektórzy są tak ślepi, <laughs> że dla nich to się nic nie dzieje. Pozdrawiam, zapraszam na wiadomości. Do następnego razu.